Wygląda ciekawie. Zrobimy jej zdjęcie. O, fajna sprawa. Mamy silnik. Ale tu jest żelastwo. Niestety nie znam się na mechanice, jak i w ogóle na wielu rzeczach, o których staram się mówić. No ale co zrobić? O, to są resztki drzwi, proszę bardzo. Sobie otworzymy. O. No i jakieś resztki tutaj są rzeczy. Najważniejsze jest, zachowała się kierownica, ale leciutko chodzi, chyba wspomaganie jeszcze działa. Jakieś dźwignie. Totalnie nie wiadomo, do czego one służą. Jakiś kierowca, operator podobnego urządzenia na pewno by wiedział. Ja niestety tego nie wiem. Dla mnie to są fajne wajchy, które mogę sobie przesunąć. Tutaj mamy kawałek licznika. Ogólnie nie wiem, czy w ogóle trafiam kamerą w to, czy to się mieści w kadrze. No ale co tam. O, gaz, gaz, gaz. Jest i e, pedał gazu. Jakiś drugi, pewnie hamulec. No fajne, no. Wał napędowy, czy most, czy jakiekolwiek inne urządzenie mechaniczne, które wprowadzało tą maszynę w ruch. Tak mi się przynajmniej wydaje. No fajnie. Gumowe. Pewnie jakaś maszyna, która e, pracowała przy budowie dróg, asfaltów. Tutaj mamy szczotki, które pewnie ściągały nadmiar tego, co przykleja się e, do kół. No pięknie. Do zoba. Sieja.